Cześć! Dziś pokażę Wam, co może się stać z Waszym silnikiem, gdy będziecie pilnować poziomu oleju. Koniecznie musicie to zobaczyć. Mamy tutaj egzemplarz silnika Briggs & Stratton, 20-konny Intek, gdzie silnik nagle zaczął pobierać dużo oleju i stracił moc. Pokażę Wam, rozbiorę go i zrobię taką małą sekcję zwłok, jak do tego doszło i jakie są efekty tego działania. No dobra, tu mamy ogólnie już spuszczony z niego olej, on był tak wstępnie rozkręcony, także ja tak tylko pokazowo to pozdejmuję tą miskę. Jest misa olejowa z filtrem, z pompą. I tak, głowicę też mieliśmy odkręconą, ja tak tutaj sobie ją przytrzymałem, żeby po prostu można było ją łatwo zdjąć. Pokażemy gładzie, pokażemy czopy wału. Ogólnie rozbierzemy ten silnik. Ja sobie odkręcę korbowód i wyjmiemy sobie tłok. To od razu już widać po tłoku, że ma taki nagar duży, który gdzieś tam jeszcze już się częściowo oderwał. No ale po tej warstwie, co tutaj została, to naprawdę jest spory kawałek. Zdjąłem sobie stopkę. Po stopce korbowodu bardzo nie widać, żeby było jakieś tam przytarcie. Oglądamy dalej. Bo na cylindrze jest taki próg, że nie chcą bardzo wychodzić pierścienie. O. Także widzimy, tutaj mamy dosyć mocne przytarcie. Odkręcę jeszcze drugi korbowód, żeby zobaczyć, jak wygląda wał. O, ten ładnie wyszedł. No i tutaj widać ten nagar, jaki był, to no dosyć bardzo gruby. O, taka warstwa. Spójrzmy sobie jeszcze, jak wyglądają czopy wału korbowego. Tutaj widać już delikatny ślad przytarcia na wale. Także po pomiarach by dało radę sprawdzić, czy ten wał się nadaje jeszcze do użytku. Tutaj jeszcze na czopach korbowych też widać ślady przytarcia po dwóch stronach. Pokażemy jeszcze, co się dzieje tutaj z cylindrem. Dobra, tutaj już od tej strony bardzo ładnie widać, że to powierzchnia, która jest świeżutka po honie. Tutaj widać ślady po honowaniu. Dalej na cylindrze już tego nie ma. Więc film olejowy, który powinien się zatrzymywać w tych rysach honowniczych, po prostu się nie zatrzymał, tylko ten olej dalej przerzucało na górę. Dodatkowo tutaj ta dolna panewka główna wału w misce olejowej też widać ślady przytarcia na niej. Są głębokie rysy. Tutaj widać naokoło, jak powstał taki próg na cylindrze.
On jest aż wyczuwalny pod wkrętakiem. O, słychać nawet. Teraz zdejmę pierścienie z tłoka celem weryfikacji szczeliny zamka, czyli zobaczymy, ile nam się zamyka ten pierścionek. Zdejmę sobie od razu wszystkie. Wsadzę sobie tylko ten górny, po to, żeby sprawdzić, na ile są zużyte pierścienie. Teraz wsadzę ten pierścionek w cylinder, ale powiem szczerze, że nawet nie trzeba go nic było zginać, więc tutaj od razu widać, że ten zamek praktycznie w ogóle odwrócę tak, żeby pokazać Wam na dole, jak to ładnie będzie widać. No i nie mamy praktycznie co tutaj mierzyć szczelinomierzem, bo nie mamy takiego szczelinomierza, chyba że spiętrujemy, ale no to jest w ogóle bez sensu pomiar szczelinomierzem. Więc widać, w jakim stanie są pierścionki. Pierścionki są wytarte, zużyte. Tutaj prawdopodobnie był za mały poziom oleju. Wystarczy, że tam ktoś wjechał, to jest silnik od Ridera, ktoś wjechał na jakiś przechylony teren powyżej 15 stopni i mogło braknąć oleju, tak żeby mogła pompa to zassać i powstały takie szkody. No jak widać, to nie jest jakiś tam mocno wysilony silnik ani stary, bo to jest raptem chyba z 2020 roku, więc ma 3 lata. No ale niestety, no, gdzieś tam w momencie eksploatacji zabrakło tego oleju i powstały takie szkody. Możliwości naprawy tego silnika są. Można to zrobić na częściach jakby nowych, nadwymiarowych tłokach, zrobić szlif cylindra, bo występuje tam nadwymiar 0,20 do tego silnika. Natomiast tak, no widać, ślady są na wale korbowym. Także no też władować powiedzmy kilka tysięcy złotych w to i nie mieć pewności, czy to na pewno będzie dobrze działać, no to słabo. Tutaj akurat w tej maszynie to jest Rider, który jest wartości około 50 tysięcy złotych z zestawem koszącym, więc no dobrze by było wymienić cały ten silnik. Koszt silnika to około 5,5 tysiąca złotych. Dodatkowo oleje, takie rzeczy eksploatacyjne i robocizna, czyli wymiana jego, więc myślę, że warto przy tej cenie całego sprzętu wymienić cały silnik i mieć pewność, że będzie wszystko ok. Jeśli chodzi o głowicę cylindra, to widać w niej, ile nagaru się zebrało z tego całego spalonego oleju. Tutaj widać, całe płaty nam się odrywają. Więc powiedzmy, że po rozgrzaniu tutaj mogło nawet dojść do jakiegoś tam spalenia stukowego, bo ten nagar był rozżarzony. Poza tym, wypełniając tą komorę, tak jak tutaj widać, cały ten co zebrany no, do tej pory nagar, to on zmniejszał jej objętość, także zwiększał współczynnik sprężania w tym silniku i powodował prawdopodobnie spalanie stukowe na jakimś tam słabszym paliwie.
No, ten zebrany nagar, tak dla porównania, tutaj pokażę przy wkrętaku płaskim, więc to mogło być zmniejszona o kilka mililitrów komora sprężania, więc na pewno tam stopień sprężenia też się zwiększył. Podsumowując, pamiętajcie o tym, żeby sprawdzać stan oleju przed każdym koszeniem, żeby nie przechylać nadmiernie waszych maszyn, powiedzmy powyżej 15 stopni, i o subskrypcji naszego kanału. Pamiętajcie też o zostawieniu komentarza, czy takie typu filmy z rozbiórki silników i ich weryfikacji podobają się i chcecie zobaczyć ich więcej. Z mojej strony to wszystko. Cześć.